Dobij to! Chodź, chodź. Tak, nie tu czekaj. Bardziej ofensywnie. Czekaj, czekaj. Przegraj jeszcze, jeszcze przegraj Rafała! I wjeżdżaj na pewniaka, wjeżdżaj, wjeżdżaj Rafał, wjeżdżaj! Oj, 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 oj! Włodek! Bartek, wejdź! Chodzą! Jedź Maciej! Jedź! Sam! Po ziemi graj! No! Daj, Włodek, Włodek! No. Brawo Michał, brawo Michał! Graj, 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 graj! Szybciej, szybciej Rafał, szybciej! Szybciej Mati, szybciej! I wrzuć to, wrzuć! Tak, tak! Brawo, i tak masz czas. Resztę oni mają robić. I weź chłopa. Brawo Rafał! Jędrzej, spokój! Dobrze Michał myślisz, wiesz, ale w meczu dostaniesz tu piłę. Paweł, chodź do krycia, Paweł tutaj środek! Paweł! Mati, chodź! Ja teraz biegamy. Puść go! Nie bój się! No. Dobra, zmiana. I głowa! Spalony. Graj! Dawaj Maciek, dawaj, dawaj po tą piłę, zobacz, zobacz, już ją ma! Graj Maćka! Tak, druga strona! Tak, tak, przegoń go, przegoń go, nie spadł! Jedź! Sam! Graj Michał, graj! Tak! Chodź! Paweł środek! Rafał, co ty robisz?
Kogoś też z przodu, tak. Roland, zostań. Jeden. Tak. I pierwsza jest. Do przodu, do przodu, Rafał. Do przodu graj dłuższe. Tak, sam. Graj, Roland, sam. Bartek, skacz, Bartek, skacz. Rzuć mu krzyżową, rzuć mu, przygotuj sobie, rzuć mu lagę. Tak, on tam zobacz, on to kocha takie granie.
Ale nie złapał.
No nie złapał, bo kartofla mu dałeś. Po ziemi graj! Tak jest, Rafał. Druga strona! Druga! Czekaj, czekaj, Michał, miej cierpliwość, miej cierpliwość, ale idź, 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 idź po linii. Może się znajdzie jakiś wirtuoz. Chodź teraz! Druga strona! Po ziemi, Bartek! To jest właśnie ta nasza gra. Jeszcze Bynek. Nie bój! Nie bój! Graj teraz, Maciek, rusz!
Tak, Bylek, Bylek!
Grajcie piłą, grajcie piłą! Szwedzik, chodź! Pierwsza! Da, i na nią, na nią, Roland, na nią! Chodź, Szwedzik, chodź, Szwedzik! Nawijaj go, nawijaj! Zbyszek, musisz kogoś złapać! Do końca, Rafał! Bez faulu! Dawaj, Szwedzik, dawaj, Paweł! To są jaja, przegrywacie w środku. Tak, jedź do przodu na gazie, jedź! Jedź i dograj teraz! Szybciej, szybciej!
Generalnie była to tylko kontrola, przegląd wszystkich zawodników, żeśmy przez ostatnie warunki pogodowe nie, nie grali i chciałem po prostu zobaczyć, jakie są dyspozycje i tylko to temu służyło i z takim mocnym przeciwnikiem przede wszystkim. Warunki do treningu generalnie były, tylko mówię, gorzej było z grami kontrolnymi, gdzie to po prostu nie pozwalały tutaj boiska na to, żeby, mówię, jakoś skutecznie to zakończyć, ale generalnie no myślę, że drużyna jest dobrze przygotowana i Zobaczymy, jak to w lidze.
No, sparing na pewno udany chociażby z tego względu, że graliśmy na trawie. To była dla nas najważniejsza rzecz. To, że nam będzie piłka skakać, że będzie dużo niecelnych podań, że będzie nerwowo, to wiedzieliśmy, no wiadomo, prawie trzy, chyba cztery miesiące nie graliśmy na, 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 na trawie. Teraz po tych mrozach, tych sztucznych plastikowych boiskach wreszcie się udało na porządnym boisku zagrać i obawiam się, że za tydzień taka sama będzie murawa, no i nie będzie pięknego grania, ale z tego sobie zdajemy sprawę, będzie tylko mecz walki i, i, i charakterem trzeba będzie ten mecz wygrać i miejmy nadzieję, że damy radę.